Poniedziałek. Końcówka tygodnia chyba dała mi bardzo mocno w kość, bo jestem strasznie wypruty. Weekend był za krótki. Ale nic no, nie ma co narzekać. Poniedziałek trzeba się zabierać za robotę. Dzisiaj zaczynam dzień od BMW E46 3 litry turbo. Serwis hamulców przód i tył. Taka to BMK. 3.0 turbo ze skrzynią 8 HP. Ale ja dzisiaj zajmę się tylko hamulcami, ponieważ więcej czasu nie mam. A kiedy indziej tu jest jeszcze problem ze szczelnością wydechu i coś tam jeszcze, ale to nie dzisiaj, bo nie zdążę. Dobra, tył ogarnięty, tam jest wszystko w serii. Natomiast przód jest po swapie. Zaciski z Mercedesa, tarcze z Opla Insignii. No ale nic, kończę tą jedną stronę, jeszcze druga i jest gotowy. Doszły jeszcze łączniki stabilizatorów, bo też stukają z przodu dość mocno, się okazało. I muszę uzupełnić z tyłu korkami zaciski, bo nie ma korków i wchodzi tam błoto i korozja na prowadnicę. No dobra, BMK zrobiona, a teraz to, co lubię najbardziej, czyli unboxing. Zawsze fajnie, jak paczki przychodzą. Dwa razy szpera Quaife do Abartha 500. Jedna jest do tej brązowej 500, która stoi u mnie już jakąś dłuższą chwilę. A stoi głównie dlatego, że nie było tej szpery. Prawie 2 miesiące czekałem. No ale nieważne. Teraz będę mógł sobie zaplanować w końcu rozbiórkę skrzyni, bo na to potrzebuję na wyjęcie, włożenie i złożenie, no z półtorej dniowe. Więc powiedzmy, że dwie dniówki trzeba zarezerwować w razie komplikacji. A druga jest do Abartha, którego będę robił za raz, dwa, za 3 tygodnie bodajże.
No dobra, fajnie, że w końcu przyszły, mogę sobie zaplanować, kiedy to zamontować i będę mógł bordową ukończyć i wystroić w końcu. Ciekawy jestem też, jak tam pójdzie. I tak właśnie kończę dzisiejszy dzień, poniedziałek. Super, jakoś tam się nie podziało dużo, bo zmęczyłem tą BMK, tam jeszcze łączniczki doszły, jeszcze coś tam. Więc w sumie zeszło, ktoś jeszcze przyjechał na pospawanie. No, dniówka szczeliła. No ale nic, kończę. Jutro też jest dzień. A jutro, jeżeli uda mi się kupić łożyska, będę gościł znowu Lamborghini. Dzisiaj wtorek. Jadę po łożysko do Lambo. Jeżeli uda mi się kupić, to dzisiaj będę składał jeden z tych dwóch mostów. A jeśli nie, no to zobaczymy, gdzie to zamówić i skąd takie łożysko wyczarować. Mam nadzieję, że się uda. No dobra, łożysko mam. Nie mam uszczelniaczy. Będę musiał szukać. Przewracam na warsztat i szukam uszczelniaczy. Temat się trochę skomplikował. Dobra, samochód zaraz przyjedzie. Posłuży mi jako dawca. Muszę przełożyć cały kosz ze starego mostu, dlatego że kielich jest uszkodzony. Kosz też w środku jest uszkodzony. Tak było to łożysko rozbite, że widocznie tak to się zakończyło, więc wymiana teflonowej przekładki, którą myślę na początku zrobić, no nie wyda. Więc dobra, łożysko mam przygotowane. Czekam na samochód i działam. No i jest nasz pojazd. Także do góry i wyciągam ten stary most. Pierdyliard śrubek. I będzie na wierzchu. Na szczęście wszystkie powkręcałem ostatnio na smar, więc pójdzie gładko. No dobra, kosz mam przełożony. Nowe łożyska wsadzone. Wymyłem też obudowę. Opiłków było mnóstwo. Rozebrałem tutaj do dyfra. Tam też wymyłem, wszystko wyczyściłem. Więc mogę wkładać sobie kosz, skręcać, no i tylko będę czekał na uszczelniacze półosi. Czyli tak, most jest gotowy.
Stary most też jakoś ulepiłem, żeby był w jednej kupie. Może się do czegoś kiedyś przyda, nie wiem. Auto na dół. Trzeba podładować akumulator, bo umarł. I tyle. I czekam na te uszczelniacze do jutra niestety. No i takim widokiem dzisiaj kończę dzień. W Lambo czekam na uszczelniacze. Rano przyjdą, poskładam i uruchamiam samochód, wyjeżdżam. Tutaj trochę popchnąłem, jakiś układ dolotowy poskładałem, dorobiłem jeszcze jeden uchwyt. Muszę teraz jeszcze pojechać, zawieźć ten zacisk nieszczęśliwy do naprawy, bo nie działa w ogóle ręczny. Przy Nissanie dzisiaj nic niestety. Może jutro trochę uda się popchnąć jakiś temat. Okej. No to kończmy. Dziś już środa. Wracam właśnie od Piotrka z Promalu. Uratował mi ten zacisk. O, jakaś tam drobna masakra w środku była. Ale generalnie działa. Mogę go założyć z powrotem. Mam też przerobiony dystans. To z kolei od Marcina z Tokmaru. Szybko mi to ogarnęli, także mogę sobie ten temat zamknąć hamulcowy w Punciaku DSG. Dzisiaj też jeszcze chcę poskładać Lamborghini i oddać. Mam taki plan. Więc no jest co robić. No jeszcze mam Punto EVO na kleje wahaczy. I to też muszę dzisiaj zrobić, także no dzisiaj długo będę pracował prawdopodobnie. Ale nic, no trzeba to gonić. Dobra, <clears throat> uszczelniacze powbijane. Mogę montować most i zobaczymy, co to dało. No, wychodzi na to, że wszystko git. Przejechałem się, co prawda pogoda jest znowu wspaniała, więc no nie będę jakoś szalał, ale do jakiejś prędkości sensownej jest cisza, więc myślę, że plan został wykonany. Dzisiaj jeszcze na szybko wpadł mi taki Abarth do zrobienia. Wleciał komplet wahacze Magneti Marelli. Wymieniłem całe wahacze, bo były zużyte i tulejki, i sworznie, więc nie było sensu naprawiać tych starych wahaczy. Więc obydwie strony są wymienione. Miałem tu jeszcze wyciek ze zbiorniczka, który też myślę, że usunąłem. O, tutaj w standardowym miejscu.
Zostało mi jeszcze tylko naprawa skrzynki bezpiecznikowej, bezpiecznik od ogrzewania szyby. No i dobra, skrzynka bezpiecznikowa naprawiona. Jutro jeszcze tylko jazda próbna i można oddawać. Czwartek. Dzisiaj czwartek. Skoczę się przejechać na próbę tym Abarcikiem. Wczoraj go wieczorem jeszcze skończyłem. Zobaczę, jak to jedzie. I potem przeskakuję na DSG. Tam mam trochę pracy od spodu. Spróbuję zmęczyć ten wydech z płaskiego. Zobaczymy. A potem przyjedzie Kacper koło południa i ma tu jeszcze wgrać nową poprawkę mapy. Bo w nocy miał nam chłopak przysłać i zobaczymy. Dobra. Nie ma się co ociągać, trzeba się brać za robotę. To jest to Punto, w którym wymieniałem słupek. Klient przyjechał do mnie w celu usunięcia wycieku. Gdzieś tam się leje oczywiście ze złączki od wysprzęglika. Niestety to dość częsty przypadek, nie łapie ostrości. No nieważne, w każdym razie z tego plastikowego złącza. O. Gdzieś tam tutaj i płynie po skrzyni. Czasami pedał jest miękki albo w podłodze. Ale to nie to jest najdziwniejsze. Jechał do mnie dzisiaj autostradą. Czujecie to? Podczas wyprzedzania szczeliła szyba. No nie ukrywam, że można dostać zawału chyba w takiej sytuacji. Więc szukam gdzieś zaraz szyby używanej lub nowej, żeby mu to zmienić, a potem zajmę się dopiero tym wyciekiem. No dobra, szyba zakupiona, jutro będę ją miał. To jadę jeszcze tylko do ocynkowni, odebrać rzeczy z ocynku i wracam. Odebrałem rzeczy. Fajnie wycynkowane. Można będzie montować, więc wracam na warsztat. No i tak sobie wyglądają adapterki do Audi atkowe, adaptery do Grandziaka mojego.
I końcówki, które mi są potrzebne do Abartha 500, kiedy zakładam chłodnicę oleju. No dobra. To teraz mogę w końcu zabrać się za pracę przy DSG. No i dzisiaj piątek. Mam taki samochód na serwisie. Alfa Romeo Giulietta 1.75 TBi. Boli ją to, że coś piszczy podczas jazdy. Oczywiście dzisiaj nie piszczy, żebym nie mógł sobie sprawdzić. No ale nic, no podniosłem ją, bo kiedyś już ten klient był i przejechaliśmy się i faktycznie był taki gumowy pisk. No, podniosłem ją dzisiaj, bo wtedy nie miałem podnośnika. Jedyne co znalazłem, no to jest taki tutaj temat. Być może tutaj to piszczało o tą opaskę. Teoria naciągana bardzo, ale nic innego tu nie widzę. Jeszcze zdejmę osłonę. Zobaczę, co tam słychać ciekawego. Ale wydaje mi się, że to jedyne co to może tutaj tak sobie piskać. Nic, zobaczę, czy w ogóle dostanę taką osłonę na dzisiaj. Jeśli będzie, to ją wymienię. A jeśli nie, to trzeba będzie trochę improwizować na ten czas. A osłonę zamówić. Z tyłu tu raczej się nic nie dzieje. No dobra. Zobaczymy. Zdejmuję osłonę. Zobaczymy, co tam widać. Dobra, wyciągnąłem przegub. Uzupełniłem go smarem. A osłona już jedzie, także czekam. Tutaj ją trochę obkroiło. Coś tu się takiego wydarzyło dziwnego. W przegubie smaru nie było prawie wcale, ale na szczęście nie zdążył się chyba jakoś zużyć, bo nie ma luzów. Więc tutaj też nie jest nigdzie rozrzucone tego smaru. Więc chyba nie ma źle. Jeszcze będzie żyć. No i dobra. Osłona już jest wymieniona, poskładane. Zakładam koło, osłonę pod silnik. No i przejadę się i będzie tyle. No, wychodzi na to, że jest ok. No. Nic nie piszczy, nic nie skrzypi. Dobra, teraz wjadę może grandziakiem i wymienię mu szybę, bo nawet nie mogę go na dworze składować. Przez to, że nie ma prawej szyby. No dobra, zacznę może od usunięcia resztek tej szyby, wyodkurzaniu w środku auta. No i co, ściągam tapicerkę i jedziemy, bo paczka już ze szybą Już jest. Wszystko fajnie, pięknie. Tylko że przyszła szyba lewa, a nie prawa. No nic, mam to porozbierane, wyodkurzane, to jak przyjdzie, to ją tylko zamontuję. No nie może być lekko. No dobra, piątek się skończył. Coś tam podziałałem. Tu niestety, niestety tylko wyjąłem szybę, ponieważ no, przesłali mi nie tą stronę. Dostałem lewą zamiast prawej, także nowa będzie pewnie, nowa druga we wtorek, znając życie. Dzisiaj zakładałem koła, odpaliłem sobie w środku selektor na próbę, żeby sprawdzić podświetlenie, na jaki jest kolor i tak dalej, bo tak jak myślałem, jest biały, ja chciałem bursztynowy czy też pomarańczowy. Zacząłem też pracować nad tym panelem, żeby go dopasować do tunelu, bo to są takie już ostatnie tematy, no, bardziej mechaniczne. Niewiele mi już zostało do zrobienia. Po weekendzie mam trochę pracy bieżącej, ale no, będę chciał to gdzieś tam wcisnąć i zacząć już się zajmować elektryką. No nic, zobaczymy jak pójdzie, bo tej pracy bieżącej się nakumulowało bardzo dużo. Jeszcze Nissan nie chce współpracować, coś tam kapie znowu i też będę musiał na niego czasu trochę poświęcić, więc no, przyszły tydzień będzie bardzo napięty. No ale postaram się jakoś wszystkie tematy pogodzić. No zobaczymy, czy mi się to uda, czy też nie. Jutro w planie Dzień Dobroci dla Clio. Jeżdżę nim już tak długo. Bez zaglądania, można powiedzieć. I ostatnio, jako że robiłem dużo tych rozrządów, zacząłem zastanawiać się, kiedy w Clio był robiony. I tak powiem szczerze, nie pamiętam, zapisane też nie mam. A nie chciałbym, żeby była jakaś dziwna sytuacja, więc jutro będę wymieniał rozrząd w Clio służbowym. Zobaczymy, ile zejdzie, bo jeśli pójdzie gładko i szybko, to jeszcze się pochylę nad punciaczkiem, może nad tym sprzęgłem, bo już nie miałem za bardzo jak wjechać. Musiałem dolać płynu. Leje się z przewodu jak nie wiem. No nic, dobra. Kończę ten dzień i do jutra. No i mamy sobotę. Dzisiaj jest dzień dobroci dla firmowego Clio.
Muszę zrobić rozrząd, bo już czas. Zawsze to odkładam, już chyba nie wiem który raz z rzędu. W końcu jak pęknie pasek, to będę zły. Więc lepiej zapobiegać niż leczyć. No dobra, podnoszę go i do dzieła.
Po 2 godzinach rozbierania, bo w tym wynalazku francuskim, bo to tylko Francuzi mogli wymyślić takie coś, że trzeba odkręcać alternator i klimatyzację po to, żeby dostać się do rurki wody, która jest przykręcona do pompy wody. Tutaj, o tu. Ta śrubka, tą śrubkę bym jeszcze może odkręcił, ale ta jest za taką łapką. Jakie sprytne rozwiązanie. No ale nic no. Tu jest o tyle chociaż dobrze, że są strzałki. Na górze jest strzałeczka na kółko, a tutaj jest kropka. O, jest kropka na kółku i nacięcie na obudowie. Także ściągam pasek i pompę odkręcam. Zmieniam to wszystko. No i dobra. Wymieniłem pompę, wymieniłem napinacz pasek. Powoli będę to skręcać.
No i dobra, skończone. Trochę mnie umęczył ten rozrząd. Nie jest to taka przyjemna robota jak w Fiacie, no ale nic. Mogę jeździć. Można jeździć następne kilometry bez stresu, że coś się wydarzy. A wóz operacyjny jest bardzo ważny. Dobra, to kończę sobotę, nic więcej się nie udało zrobić. Jest godzina prawie 14. A jest sobota, więc myślę, że wystarczy tej walki. Do poniedziałku. Cześć.